You like to have fun in the sun, U N L P S. You're just like, whoa. Who are you? What you wanna do? There's a Littlest Pet Shop perfect for you. Who are you?
Zbyt obcisłe. Za różowe.
Jak to jest, że gdzie się nie ruszę, atakują mnie ubrania Blythe?
Co, kotku?
Eee, miał?
Tak myślisz? Mam całą szafę ubrań, ale nic nie nadaje się na koncert Lil Kiki. Już wiem, co zrobię. Poszukam czegoś specjalnego w szafie siostry. Zaraz wracam.
Lil Kiki jest niezła, ale ja też mogę zostać gwiazdą. Już widzę ten rozwrzeszczany tłum fanów.
Możesz pomarzyć. Ruszasz się tak, że w najlepszym wypadku dadzą ci miejsce w ostatnim rzędzie tancerzy. Prawdziwy artysta gra na instrumencie.
Nieźle, jak na kota. Zatrudnię cię jako mojego akompaniatora.
Nie ma mowy, wszystko nie tak. Jeśli chcemy dać czadowy koncert, to musimy grać rocka. Czy coś się pali?
Razem jesteśmy świetni. Ciekawe, czy Lil Kiki pomyślała już o supporcie.
Hej, już jestem! E, czy zostawiłam tu aż taki bałagan? Totalny odlot, prawda? Powinnam dostać miejsce w pierwszym rzędzie. Pa, pa!